Siemaneczko! Z tej strony and M.
J.
Dobra.
Będzie
I będziemy takie nagrywać różne rzeczy. My jesteśmy jakimi chyba no tak na pewno najlepszymi przyjaciółmi. No i będziemy nagrywać.
mniej informacji. <laughs> Bez typu.
No i takie piękne, piękne coś.
Będziemy nagrywać parę filmików, nawet parę, jeśli dobrze nam pójdzie.
Tak, ale muszę was poinformować, że to nie będą takie hop siup jeden dzień i będą filmy, bo aż tak często nie możemy się spotykać. No wiecie.
Niestety, ale będziemy robić czasami odcinki raz ja sam, raz ty sam, a raz razem, nie?
No właśnie.
Okej.
A.
Zaczynamy dzisiaj Wojnę na poduszki. Pierwszy odcineczek. Za chwilę wrócimy.
No jesteśmy, ale w innym miejscu.
Ja!
A! A!
Ja!
A!
Nie! Stopą!
A! A! Nie!
No chodź tu! Terminator!
A!
I żryj poduszkę!
Au! A! Ja! A!
Nie! Łała! Obroniłem stopą! Nie! Kompa!
Kurde! Nie mogę wejść! A! A! Ja! Au!
Teraz będzie Mortal Kombat!
A! A! A!
O!
A! A! A!
A, Jezu.
A! O!
Ja też.
Au!
Ja!
A! O!
Zostaw! Mocniej walcz!
Ha! A! Ha! A! A!
Ale kombat!
O! O!
Działa.
A! A! Moja...
<laughs>
Au!
Ała! A! Nie! O!
A. O! Nie!
O! Żegnaj! Ała! O! O!
No nie, nie trafiłem.
No skończyła się muzyczka.
Za chwilę się zacznie.
Dinozaur.
Zapraszamy do drugiej rundy. Drugą rundę czas zacząć.
Au! No nie ma muzyczki! A!
Ale go wolę! A!
A!
A! Nie!
A! A! Kurde, wolę! O, okej. A, spadaj! Co przeszedł?
Garściami! Garściami!
Na ring! O!
O!
Nie! O!
O!
Kurde! Widzów trafiasz!
A!
O kurde! Jak można widzów trafiać? Au! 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 O! O! A! A! Woo! A!
O!
A!
O!
Zły! A, Terminator!
Nie!
A! Co się stało?
O! Mój palec! O kurde!
Au! Mnie też zaczął boleć palec.
O, piękny palec, ale trzeba grać!
A! O! Widzów trafiłeś!
Opa!
Zły! O! Daj mi wejść! O!
Chwila!
A! O! Muzyka jak? Skinek Adventure! Nie! Jest! Hej! A! A!
A.
Sio! A!
Widzę, widzę!
To dobrze!
O! O, mój paluszek!
A, to za moja paluszka!
Już tutaj widzę, że pan brzydki jest.
Yeah.
A!
Widzisz, ochroniłem widzów przed twoją poduszką. Jakby nie ja, to by już nie było telefonu.
Za to, że zraniłeś widzów! A! Kurde, opieramy się. A! Co się stało?
Wykopałem to.
A! A!
Nie! Nie! Pada mi!
A! No koń!
Ale moja nie! Nie wilgotki!
A! Tam same poduszki zostały!
Obronię was, widzowie. Zobaczcie, jaki Mortal Kombat. Widzicie, umysłem go powaliłem.
A! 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 Nie! Wygrana przez koło! No to... Ała! Siemano!
Nara!
Poczekaj! No, poczekaj. Siemaneczko, ziomeczki, my się żegnamy i nara w następnych odcinkach.
To jest M, a to jest J!
I sami ocencie w komentarzach, kto wygra!